Siemanko i witamy w kolejnym materiale. Tutaj już obok coś się zadziało, także wtajemniczeni wiedzą, co tutaj obok stoi. Także oglądajcie teraz dwa najbliższe materiały, będą naprawdę niesamowite. A na sam początek chciałbym Was bardzo poprosić do wypełnienia takiej ankiety. Pierwszy link w opisie. Otóż Rafała narzeczona Weronika pisze pracę magisterską z prawa. I tam jest taka ankieta, która jej bardzo pomoże, żeby tą pracę magisterską dokończyć. Także bylibyśmy bardzo szczęśliwi, gdybyście tą ankietę wypełnili. To jest bardzo ważna rzecz, bo dotyczy najwyższej kary, czyli dożywotniego pozbawienia wolności. Bardzo fajne, ciekawe rzeczy. Ja sam wypełniłem. Myślę, że Weronika jako przygotowujący się młody prawnik, myślę, że w tym kraju trzeba stawiać na młodych, więc jeśli to dotyczy naszego prawa, to warto by było wziąć udział. Także zachęcam Was do wypełnienia tej ankiety i już z góry dziękuję. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszamy na materiał. Oczywiście <laughs> polecam zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, chociaż ostatnio już to się troszeczkę przejadło. Pozdrawiamy i zapraszamy do oglądania.
To co udało się dzisiaj zrobić? Nie za dużo, ale coś mi się udało zrobić. Dotoczyłem tutaj tulejkę nową, bo ta co była, to była wyjedzona, także dotoczyłem ładnie i wbiłem. I co ja jeszcze robiłem? Próbowałem tutaj tę redukcję dotoczyć, bo tu mamy na szesnastki porozwiercane, ale nie chciało się to toczyć i porozwiercałem jednak tą jedną zwolnicę i będą śruby szesnastki. Już mamy wymierzone. Teraz będziemy zakładać i sprawdzać, czy hamulce są ok. No i tyle, bo to tak to więcej to nic chyba nie złożyłem niż było, nie? No nie. Tego zegara jeszcze trzeba wpakować, pamiętać, nie?
Tak, w sumie skupiony.
No. No dobra, no to pakujemy tą zwolnicę z tej strony i zobaczymy, czy będą ok hamulce.
Jak później można zrobić, jak go postawić na kołach, to można na przykład go pociągnąć kawałek ciągnikiem, nie?
Ale nie, będzie dobrze, mi się wydaje. Taki kawałek idzie i już, i hamuje. Bombka też nie ma dużego zakresu przecież, nie?
No nie.
To nie może być za dużo, nie? Będzie dobrze, moim zdaniem.
O, Paweł wstawił filmik z Ursusa.
Gdzie? Na YouTube'a? Zobaczymy, co on tu wstawił. Jak pewnie głowicę szlifujesz.
Okres to element codzienności.
No.
Wypróbuj nowe Always Platinum i zyskaj do 100%
Komentarz. Skończyć pierwszy kombajn.
O.
ochrony przed przeciekaniem.
A wcześniej było skończyć pierwsze Ursusa, nie?
Szybsze wchłanianie, uczucie suchości i
Nie dogodzić w życiu.
<laughs>
większy komfort.
No. Nierówności wyrównać. Tu już jedno łożysko mam spakowane, tylko są włożone na klej. Taki klej do łożysk, bo są... Już jedzie. Pierwsze cenagar. Nie było dobrze przyczyszczone.
<laughs>
No dobra, to mi się wydaje, że dobrze jest.
Jedziemy.
Trzeba wymierzyć drugą i składamy drugą, nie? I wtedy trzeba po koła, tylko żeby koła to trzeba CRX-em wyjechać. No a na to CRX-em wyjechać to jest pół biedy, bo powinien zapalić, tylko tata tam naustawiał różnych dziwnych rzeczy. No ale dobra. Plan jest taki, zakładamy drugą zwolnicę, jeśli będzie wszystko pasować. Podnosimy masztem most do góry i zakładamy koła. Żeby wtedy sobie później tu coś podstawimy i podjedziemy sobie skrzynią. I tak po kolei będziemy go mu dokładać.
Do przodu, do przodu.
Bo on będzie bardzo wysoko stał, nie?
Nie, nie przesadzę.
No zobaczysz, myślę, że się zdziwisz, jak go tu postawimy tu te koła.
Spuścimy powietrze.
I ja też się zdziwię pewnie. No dobra.
Każdy się pewnie zdziwi.
No.
Paweł tak samo.
Jeszcze wiesz, jakby bym miał kabinę, maskę, wszystko tak, ale jak będzie sama taka skorupa i te wielkie koła, to będzie wyglądać groźnie. No dobra. Nie ma co, składamy, bo czas goni.
Działamy.
Co, zwolnice założone, hamulce posprawdzane.
Hamuję.
Jest taki niewielki zakres. Także jest ok, wszystko ustawione. Na razie mamy tutaj podkładki, bo mi się wydaje, że tu przychodzą łapy od kabiny i nie wiem, jak my tu będziemy to w ogóle montować wszystko, także na razie zostają dłuższe. A to są śruby 12,9, także nie są tanie. Zostawiliśmy dłuższe i te, co po prostu będzie potrzeba, to zostaną, a te, co trzeba będzie obciąć, to się obetnie, nie?
Tak jest.
I z tej strony sytuacja taka sama. A więc plan jest taki, żeby teraz te szpilki, co Krystian tu poczyścił stare, na razie wbić. Po dwie. Wbijamy i przykręcamy koła. Dobra, bierzemy się, bo zaczyna padać, a już wyjechałem CRX-em.
Świetnie.
Więc przyciągamy tutaj koło duże, tu musimy je postawić i wjechać ciągnikiem i podnieść to do góry.
Działa fermami.
A więc bez przedłużania bierzemy się.
Jedziemy.
Kabiną to już nie wejdzie.
<laughs> A no, do końca na pewno nie.
Ale co?
Tata mówi, że z kabiną nie wejdzie.
Nie wjedzie do garażu?
Nie.
Dlaczego?
Kabiną nie wejdzie. Trzeba, będzie przodem wisiał.
Trzeba zrobić taki tak jak mają ten. Podnoszony. Winda.
Ale te felgi mi się nie podobają, coś wąsko wyjdzie, nie?
Trzy słupki, dwa słupki i potem góra.
No ale będziesz mógł przestawić.
Dobra, mamy.
Coś powiem ci, że te felgi, zobacz, wąsko wyjdzie ciągnik strasznie. To one nie powinny być odwrotnie? Krystian?
Co?
Nie powinny być odwrotnie? Zobacz.
Nie?
No zobacz, to drugie koło jest tu, to taka wąsko dupa?
No?
To wiesz, węższy od białego?
No już jest.
No bo zobacz, opona liczuje praktycznie
Zobacz, jest węższy od białego.
No trzeba zobaczyć na filmiku.
Znaczy się wiesz.
Jak były tamte.
To ciekawe, czy obciążniki wejdą, jak się odwróci, nie?
No to jak dasz obciążniki.
Nie no, tak to jest źle na pewno, nie?
A z drugiej strony
One odwrotnie chyba były. Nie?
No ale to obciążników nie założysz znowu.
Założysz.
Nie no, obciążniki to są tu, nie?
No.
nie, maszynka jest to z zewnątrz.
Ale maszynka, no to...
No.
No nie wierzę, że tak miał ktoś zamontowane, bo to są przez Ursusa zdjęte. No to za wąsko jest.
Tu tak było.
No. Trochę wąsko, nie?
Ale znowu jak odwrócisz?
To będzie szeroko. No ale no...
O kurwa.
No ale co, tak wąsko by było?
To poczekaj.
Nie no, on się przesunie to koło prawie...
Nie, no 30 cm.
Nie, więcej. Bo tu musisz mierzyć do tego.
No tak, i teraz masz 3 dychy.
No to odwrotnie.
Nie, ja to myślę, jakby tu tylko przełożył, to już by.
No nie za szeroko?
No ale to są zdjęte z Zetora te koła.
Przecież znowu przedek nie przyszedł szeroko, a dupa wąsko, nie?
Nie, trzeba je odwrócić. Nawet na razie niech będą odwrócone, bo jak będziemy go składać, to będzie lepsze podejście wszędzie, nie? No tu teraz jak tu się wślizgnąć gdziekolwiek?
A nie, Rafał. Ja ci powiem, że czy tamte opony miałem, to one tak były.
No ale zobacz, no tu zachodzi prawie za to. To mocowanie kabiny jest tu.
Nie.
Nie. No w kole nie ma mocowania.
No nie, no bo szerzej jest.
Ja to ci mówię, że tu jest mocowanie kabiny.
60 ma jaki rozstaw i opona.
No większy, nie?
No.
Nie, no, zakładamy na razie to.
Poczekaj.
Można.
Nie wiem, ja to bym chyba odwrócił od razu.
A nie, zaraz zobaczymy i te.
No to jest za wąsko, no nawet tu od skrzyni ile, no to jest 20 cm? Za wąsko, nie?
No to ile? 10 centów, jakby poszło to z tej, to koło pójdzie tam. No to
Można odkręcić wuja i odwrócić całkowicie felgę.
odwrotnie. A felgę, no to wtedy maszynkę będziesz miał od środka.
No, ale to nie przeszkadza, nie? W 60 też tak jest.
Też tak jest?
No, bo chyba że rozkręcić trzeba felgi i przełożyć felgę, a gwiazdę zostawić. Tu obrócić, bo ona tu, ją całą obrócić, a gwiazda żeby została. To wtedy się poszerzy, tak jak jest tu, nie? Tu w białym jest na maksa przekręcona, ale gwiazda jest oryginalna, nie? Zobacz.
Nie, no niby kurwa talerz.
No ale obciążnik, zobacz. Ale zobacz.
Ale gwiazda jest odwrócona.
No, zobacz ile masz obciążników.
Ale nie, to jest...
Zobacz ile masz obciążników i są równo z kołem, a tu wszystkie będą wystawać.
Bo tu jest półokrągłe.
Zawsze są w środku w kołach, nie? Te obciążniki, a nie wystają. Zobacz, felgi są jakie głębokie.
No to jest kurwa inna felga.
Są inne felgi w ogóle.
No takich felg to nie znajdziesz, bo ja szukałem.
Pełne. Jeszcze inne są.
No to są akurat na zewnątrz, nie?
Też jest wąsko akurat ten. Ale jakby tu odkręcił i odwrócił felgę, nie?
Ale to...
To by było dużo szerzej, nie?
Tylko żeby to trzeba koło zdjąć, żebyś to odwrócił.
Nie no, ale tak wąsko to za wąsko, nie?
Nie, no nie można.
Bo gdzieś tu przypada.
No to przód będzie gdzie szerszy.
No. Ośka z przodu jest mocno szeroka.
To jest pełne.
Pełne
No tak, a felgi to nie znajdziesz takiej, ale no widać, że obciążniki są schowane, nie? A od tyłu, żeby ciągnik pokazać, jaki szeroki jest.
Jest jeszcze inne.
Od tyłu, żeby zdjęcie było ciągnika. No i przybliż, zobacz. To gdzie jeszcze od zwolnicy? A tu nam nachodzi na zwolnicę.
No to odwracamy.
No. Trzeba odwrócić.
To trzeba zdjąć i przekręcać.
To trzeba założyć. To trzeba założyć tu, nie? A to tam.
Ale tą gwiazdę już się przekręci.
Nie, na razie tak odwrócimy tylko. A jak coś, to się kiedyś obróci później.
Ale dalej mi to dziwne jest, przecież kurwa zdjęte są z Zetora. Te felgi.
Tak, ale to mogą nie być od Zetora, Krystian.
Albo mógł sobie ktoś tam ustawić, nie?
No bo to z felgi od New Hollanda pasują wszystkie, nie? To jest standard.
Przekręcone gwiazdy założyć tak nowe.
No.
Koło jak
Zobaczymy, na razie wuja odwrócimy. No one zdjęte są z Zetora, no nie wierzę, że...
Ale jak przestawimy piastę do środka, no to ile? Tylko 3 cm zyskamy.
Nie, odwrócisz całe koło jeszcze.
maszynka, żeby była z tej strony, to wtedy odejdzie odwrotnie.
Felgę odwracasz.
Tylko ten pierścień przyjść na tamte gwiazdy.
Tak jak w 60 jest u nas.
To jak zrobi, to zrobić tak, jak my robimy.
Ale ja wiem, czy tak powinno być. Na razie zostawimy tak.
Albo odwrócić.
Dobra, przymierzymy odwrotnie koło i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak będzie mocno szeroko.
Ty, no ale tamte gwiazdę zaro odwrócić i postawić to koło już. Tym nie wiadomo ile odejdzie.
Będzie odwrotnie bieżnik, ale...
Na razie bym ten odwrócił je, zamienił tylko miejscami koła i na razie nic nie robić.
Odwrócić.
Jest też ładnie pomalowane są, niech tak zostanie.
Dobra.
Jak będzie dobrze.
To odkręcam, nie?
Tak.
Krystian, ja spróbuję lekko unieść do góry.
No.
Przytrzymaj to wszystko.
Koło jest ciężkie.
Dobra, dobra, będzie dobrze, dobrze. Dosyć, dosyć. Zobacz. Na dół.
Koło jest ciężkie i
Trochę na dół.
pierdolę. Patrzyć na górną ramę i
Uważajcie.
Jeszcze. Trzyma się, Krystian?
Rafał! Aby pasek złapał.
Czekaj, Rafał.
Są u góry pasy, Krystian? Czy gdzie?
Tak, tak.
Do góry?
Nie, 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 Krystian, tam, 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 Krystian.
Nie, dobra, dobra, dobra. Nie pojebało.
Nie pojechało, żeby koło nie pojechało.
No siedź tu stary. W powietrzu jest.
Jest w powietrzu?
No. Dobra, opuści się.
Ale tu coś podeszli trzeba odpiąć.
Ja ci powiem wszystko.
Dobra, tata, powoli odjeżdżaj.
Czekaj, paletę ja zdejmę.
Tak jest.
Ale tutaj lewarek raport też.
Dobra, odjeżdżaj, tata.
Ja mam paletę, bym postawił.
Odjeżdżaj.
A to mają na palety. No coś trochę zabezpieczyć. Na styk, na styk.
Dobra, dobra.
Na styk, regulacja.
Jest idealnie.
Dobra, na razie nie stoi.
No, teraz tak.
Ma małe koła.
Za małe?
A wyższe ode mnie.
Wyższe, no.
Ja pierdolę, za mały jestem.
A, to mi się podoba.
Kawał grzmota, nie? Będzie.
Teraz są dobrze koła.
Ale, bo tu coś jest przykręcane do tego później, nie?
Tak, tu są odciągnij.
Odciągi do ramion tam na dół.
To one tak muszą być.
Mi się wydaje, że to tak musi być.
Bo odwrotnie to znowu się tu zawęzisz.
No.
Nie, on mi się wydaje, że tak musi być. One wszystkie takie szerokie są.
Zmierzyć.
Nie? No bo jakby był nawet węższy, a takie wysokie koła, to by się mógł przewrócić szybko, łatwo, nie?
Wiesz. Wydaje nam się, bo tam był na 30 kołach też, nie? Od Wizora.
Jak jest cały, wiesz, jak jest cały ciągnik,
Przód ustawić, zobaczyć podług przodu, najwyżej wtedy zamień.
jak jest.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.